Jadę tu. Tu misiaczka nie ma. A tu nie ma go. Dziś deszczowo, więc go nie ma. Jedziemy do kuleczki. Ciekawe, gdzie jest kuleczka. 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 Wołamy ją. O! Spała pod schodami. Malutka? Śpi? Pod schodami? Tutaj jest policyjne przeszukanie właśnie za mną. Złapali chyba dealera z gościem, któremu sprzedawał i właśnie jeden jest obszukiwany pod ścianą, a drugi tłumaczy się drugiemu policjantowi. A kuleczka jest poza tym wszystkim. Nie interesuje ją świat narkotyków. Świat pieniędzy i świat krzyków. Awantur i szkła na chodniku. Nie. Kuleczka żyje swoim życiem. Tak samo jak ja. Kuleczka po prostu sobie żyje, moja kochana. Trzęsie mi ogonkiem koło twarzy. Tak się cieszy, kochana. Co tam się dzieje? Policja przyjechała. Obszukują ich. A oni cho- chowają narkotyki. Tak? Malusieńka moja kochana. No. Malutka kuleczka. Deszczyk pada. Co to za pogoda? Słychać ten deszcz, ale go nie czuć. Oto nasza kochana, maleńka kuleczka. Nie przepuszczamy jej, żeby ją nagrać <laughs> trochę pięknie. Chciała przejść, a my ją nie przepuszczamy. Kochana moja, jadę, bo jeszcze przeszukają mnie też i znajdą coś ciekawego. Powinni przeszukać mój telefon. Jest pełny takich pięknych filmów i zdjęć z kotami. Dobra, kuleczka, jadę, bo pada, a ja nie chcę zmoknąć.